Bo y, dzisiaj obchodzimy studniówkę, sto dni do otwarcia tego budynku dla części z tych osób, które tutaj stoją i czekają w bardzo trudnych warunkach na to miejsce, żeby mogli tutaj godnie żyć, uczyć się, mieć terapię, pracować. O, zapraszamy bardzo naszego przyjaciela. Cieszymy się bardzo, że jest na naszej studniówce. Proszę Państwa, o ile ja pamiętam, bo już jestem dość stara, studniówka to był taki moment, że było sto dni do egzaminu dojrzałości, tak? To było tak?
Tak.
Tak. I y, czy to był radosny czas? Chyba był radosny, że się będzie dorosłym. Y, Ja też bym chciała, żeby ten dzień był radosny, ale wołamy właściwie dzisiaj do Państwa, że ten dzień dla nas nie bardzo jest radosny, bo mamy sto dni do zakończenia budowy, mamy wielką nadzieję, a brakuje nam ponad milion złotych. I to nie nasza wina, że nam brakuje, bo liczyliśmy na to, że, że po prostu osoby odpowiedzialne, decyzyjne, samorządy będą mogły nam finansowo wesprzeć, pomóc, ale takich pieniędzy nie mamy i dlatego liczymy tylko na ludzką e, ofiarność mieszkańców Zamościa i Zamojszczyzny, e, z których rodzin pochodzą właśnie ci nasi wychowankowie, którzy na to miejsce czekają. Robimy wszystko, żeby zdobyć ten milion złotych. Robimy imprezy charytatywne, takie jak Oddam, robimy zbiórki pod kościołami, prosimy wszystkich, występujemy w mediach i bardzo dziękujemy za to mediom, że promują tą sprawę, ale bez tej społecznej odpowiedzialności, bez tego wielkiego zaangażowania, bez tej solidarności nie uda nam się tego zrobić. I to jest, i to jest wielki taki dramat. I dzisiaj, jak wczoraj byłam w telewizji, pytano mnie, co to jest ta studniówka, to powiedziałam właściwie krzyk o pomoc. I teraz widzicie Państwo, oni krzyczą, proszę podnieść te plakaty, o co my krzy- krzyczymy. Mamy prawo do tego, bo właściwie takie miejsca powinny organizować władze, a rodzice takich osób powinni tylko czekać albo się dopominać o to. Stowarzyszenie od trzydziestu lat nie czeka i nie siedzi. Stowarzyszenie reprezentuje rodziców, którzy wspierają samorząd, wspierają władze wojewódzkie przez to, że je wyręczają, że po prostu robią rzeczy, które kto inny powinien robić. Ale w tej chwili już naprawdę nie mamy sił. Moja koleżanka Gosia jest w szpitalu, a ja jadę na oparach. Ledwo żyję, nie dam rady, ani moi współpracownicy zakończyć tej budowy bez ludzkiego wsparcia. I dlatego się tutaj spotkaliśmy. Chciałam, żebyście Państwo wszyscy zobaczyli tych ludzi, którzy czekają nie na litość, ani na pomoc, tylko na to, co im się należy, żeby mieli godne miejsce do życia, do terapii i żebyśmy dalej później mogli budować y, kolejną nieruchomość, która jest przedłużeniem tej.
Chcę jeszcze powiedzieć, że nie mamy pieniędzy tego miliona na tą budowę, na zakończenie, ale brakuje nam też, bo w ogóle nie, nie mieliśmy w budżecie zaplanowanych środków na wyposażenie. Dlatego nie mogliśmy zaplanować, że ten budżet i tak był planowany bardzo mały z Unii Europejskiej, zaledwie dwa miliony sześćset tysięcy, przy całym budynku koszcie pięć milionów sześćset, no nie wiem, ile by jeszcze wyposażenie kosztowało. I w tej chwili też rozpoczynamy taką akcję, żeby dawać rzeczom drugie życie, że jeżeli mieszkańcy Zamościa, Zamojszczyzny albo inni ludzie chcą nam coś przekazać do użytku dobrego, nie w sensie, że zupełnie rozpadający się mebel, tylko taki, że można z niego korzystać, to my tutaj potrzebujemy krzeseł, stołów, szafek, różnych rzeczy, sprzętu gospodarstwa domowego. Mamy już jedną piękną deklarację z klubu Rotary. Dziękuję, że pan nas dzisiaj odwiedził. Klub Rotary, który już nas wielokrotnie wspierał, podjął kolejne wyzwanie i chce nam wyposażyć jedną z pracowni, jedną z najbardziej kosztownych, bo tam trzeba nowy sprzęt, sprzęt komputerowo-poligraficzny. Więc czekamy z nadzieją, że się to uda i że jesteśmy już wdzięczni za samo podjęcie tej inicjatywy. Ale o resztę będziemy po prostu solidarnie prosić wszystkich mieszkańców. Wczoraj, proszę Państwa, dostałam też, chcę poinformować wszystkich, telefon z sekretariatu technicznego programu transgranicznego z Warszawy. Tam jesteśmy w tym programie na pierwszym mieście, miejscu listy rezerwowej, jeśli chodzi o budowę drugiej części tej inwestycji Domu Pomocy Społecznej, bo jeżeli Państwo wejdziecie tam na budowę, to jest taka pusta ściana, która musiała już być ocieplona, ponieważ nie udało się zgrać dwóch budów jednocześnie i tam na tej przestrzeni dalszej ma być wybudowany Dom Pomocy Społecznej. To dzisiaj, co stoimy, to jest warsztat terapii zajęciowej, a ten drugi to Dom Pomocy Społecznej. I tam mnie poinformowano, że z różnych osi priorytetów i innych historii składają dla nas pieniądze na budowę tej części i jednocześnie po drugiej stronie granicy w Krzemieńcu pierwszego na Wołyniu ośrodka dla dzieci niepełnosprawnych, dla dzieci z porażeniem mózgowym, bo to jest nasz projekt, żeby po obu stronach granicy stworzyć coś dobrego. Plan tego projektu to było dwa i pół miliona euro trzy lata temu. W tej chwili jest to na, na pewno więcej, bo wszystkie koszty wzrosły. Ale oni chcieli mi wczoraj zaproponować milion euro, więc ja powiedziałam, że my nadal jesteśmy zdeterminowani i my, i te matki na Ukrainie, i wszyscy chcemy ten, te dwa obiekty budować, ale nie za milion euro, bo to jest niemożliwe. I będziemy nadal czekać na zbieranie dalszych pieniędzy z wiarą, że to będzie możliwe. Być może, że to będzie możliwe w drugim lub trzecim kwartale przyszłego roku.
Miejmy nadzieję, będziemy się dopominać, będziemy prosić, będziemy jeździć, będziemy też żądać, bo to się nam należy. W Zamościu nie ma domu pomocy społecznej. Jest tylko jeden prowadzony przez siostry zakonne, więc czegoś tu brakuje w systemie wsparcia. I kolejną lukę my musimy wypełnić jako stowarzyszenie. Ja mam takie pytanie do mediów. Czy to nie za dużo jak na jedno stowarzyszenie? Czy to nie za dużo jest rzucone na barki jednego stowarzyszenia? To jest teraz taki mój głos już desperacji, ponieważ naprawdę ta inwestycja nas y, wykańcza. Co mogę powiedzieć? Najbardziej bym chciała teraz oddać głos y, naszym niektórym wychowankom, którzy też by chcieli Państwu powiedzieć, że czekają na ten dom. Kto by chciał coś powiedzieć? Michał czeka. Tak, kto jeszcze czeka z Was? Paweł, po... podawaj.
Michał bardzo się cieszy. Kto chciałby powiedzieć coś do mikrofonu tutaj, do mediów? No śmiało. Lena? Nie wiem co, to tak z zaskoczenia, ale może ktoś tak szybciej... O, tu mamy chętnego.
Ja, ja chciałbym jeszcze i bardzo żeby bardzo jakby nie myśleć i bardzo potrzebne. Nie myśleć i robić.
Przetłumacz, Paweł.
No, jest bardzo potrzebne.
No właśnie, że to jest obiekt bardzo potrzebny dla takich ludzi jak my. To wybrzmiało tutaj głośno. Kto jeszcze chce coś powiedzieć? Śmiało, tutaj mamy, tak?
Ba, ba, bardzo potrzebny ten dom. Ba, I bardzo proszę, żeby, te, żeby to wszystko się znalazło. Ja też czekam na to miejsce.
Świetnie, Paweł. Agata, podejdź bliżej.
Czek- Czekamy na dom rodzinny, bo to jest nasza przyszłość.
To jest nasza przyszłość, tak?
Przepraszam, bywamy. Pa. Pa.
Czekamy. Kto jeszcze? Świetnie.
Czekamy na godne miejsce i nowy warsztat.
I nowe warunki, tak?
Tak. I oczywiście y, czekamy też na y, nowe pracownie, tak jak y, wspominała pani Maria Król, żeby było miejsce i czekamy właśnie y, na dużą salę gimnastyczną.
Której w ogóle do tej pory nie mamy. Kto jeszcze?
No, śmiało. Kto jeszcze chce coś powiedzieć? Tomek?
Chciałbym, żeby to było, na, było na więcej miejsca, żeby było na więcej tutaj ruchu i święta i w ogóle, no i żeby było więcej miejsca w ogóle tutaj.
No właśnie, ciągle o to miejsce, dlatego że teraz y, mamy bardzo ciasno, małe pomieszczenie, jest nas dużo na Kopernika i nie możemy się doczekać, kiedy przeprowadzimy się tu, kiedy pracownie będą obszerne, kiedy będzie dużo miejsca, co każdy tutaj podkreśla. Czy ktoś jeszcze chce powiedzieć, coś dodać? Tam z tyłu? Proszę bardzo.
Czekamy.
Czekamy. Kto jeszcze czeka? Wszyscy! No, wszyscy czekamy. Oczywiście, że tak. Wszyscy dorośli, y, uczestnicy W T Z u, Warsztatu Terapii Zajęciowej, y, P D P, Szkoły Przysposabiającej do Pracy i wielu, wielu innych. Przemek też czeka, prawda? Przemek yy, mrugnie, mówiąc, że też czeka, tak? Jasne. Super. Książka została w plecaku. Okej. Słuchajcie, za chwilę yy, jeszcze oddam głos pani przewodniczącej, ale po, powiem, że mamy przygotowany poczęstunek dla wszystkich. Poczęstunek przygotował Warsztat Terapii Zajęciowej pyszna wojskowa grochówka, yy, gorąca kawa, herbata, ciasteczka, cukierki. Mamy też drożdżówki od pana Greli, tutaj naszego sąsiada. Yy, A przyznajcie się, co z Białobrzegów przyjechało z wami dobrego. Coś dobrego. Jest niespodzianka z Białobrzegów. Także bardzo proszę.
To tak jeszcze podziękujemy jeszcze raz. Od pana posła Zawiślaka mamy list, ale on nam zawsze dobrze życzy, to skrócimy, żeby nie czytać, ale wiemy, że jest z nami. Jest z nami ksiądz Koraszyński, który zawsze jest z nami. Jest z nami pan prokurator Bor, który reprezentuje Rotary Club i jest prezydentem, także jesteśmy zaszczyceni i, i wcześniej to, co podkreślałam, tą podjętą inicjatywą pomocy. I proszę państwa, co ja mogę powiedzieć w to sto dni? Proszę was, pomóżcie, pomóżcie tak jak mówimy. Każda złotówka nas przybliża do tego celu w różny sposób. I też prosimy, żeby, żeby się i rodzice angażowali i prosili księży, żeby pozwalali nam chociaż raz w roku pod kościołem w niedzielę prosić wiernych, aby mogli, abyśmy mogli zebrać pieniądze od tych, którzy rozumieją, co to znaczy dzielenie się wszelkimi sposobami. A w najbliższym czasie, za parę dni, zapraszam na Oddam, na naszą już siódmy wieczór dobroczynności, na którym znowu będziemy chcieli Coś Państwu ofiarować i mam nadzieję coś od Państwa otrzymać, żeby tą kwotą, którą nazbieramy, zasilić, zapłacić za kolejne płytki, które tu są w tej chwili kładzione. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję. No i cieszę się, że jesteśmy razem.
I my bardzo dziękujemy. Powiedziała Pani, że rodzice się angażują. Najbardziej zaangażowanym rodzicem jest właśnie Pani. To wszyscy wiemy. Ale dziękujemy też i innym rodzicom, którzy są tutaj z nami, Państwo Paczos, rodzice naszego uczestnika i tutaj też przyszli, nie z pustymi rękami. Jakieś dobre ciasteczko Pani upiekła. I cóż, wszystkim pozostałym też serdecznie dziękujemy. Niech ta grochówka będzie przedsmakiem tego dobrego, co tutaj będzie się w przyszłości działo. Życzę wszystkim smacznego i zapraszamy po kolei dla każdego coś dobrego.
Zapraszamy wszystkich gości naszych.
Zapraszamy, proszę tutaj pod namioty. Może właśnie w tej kolejności zaprosimy najpierw gości. Bardzo proszę panią z biura posła, księdza, pana prezydenta, Rotary Club. I wszystkich, wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Grochówka jest pyszna. Wszystko jest pyszne.